Chwała Bogu Abrahama, Izaaka i Jakuba. Dzisiejsza myśl nie będzie długa. Potraktujcie ją jako takie sobie rozważanie w myśl słów Daniela, że wielu to będzie badać i wzrośnie poznanie. Mój brat w wierze Damian podzielił się ze mną takim spostrzeżeniem, że według słownika słowo pandemia ma dwie grupy znaczeniowe. Jedną w odniesieniu do śmiertelnej choroby, a drugą w odniesieniu do umowy międzynarodowej. I w tym drugim znaczeniu synonimem słowa pandemia jest przymierze. Sprawdziłam, że także według słownika PWN pandemia to idealny sojusz wszystkich narodów żyjących w pokoju i wzajemnej zgodzie. Pokój i wzajemna zgoda. Pokój i bezpieczeństwo, czyli pandemia. Brzmi znajomo? Gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, inaczej, gdy będą mówić pandemia, wtedy... No właśnie. W tym znaczeniu bardzo aktualnie brzmi proroctwo Daniela. Utrwali on przymierze dla wielu przez jeden tydzień. Mowa tu o antychryście, bo jeśli już zakulisowo działa, to doprowadzi, czy doprowadził do utrwalenia międzynarodowej umowy pandemii na 7 lat. Ale w połowie tego tygodnia zniesie ofiary krwawe i z pokarmów. W sensie duchowym, jeśli to my jesteśmy świątynią Bożą, a nasze ciała są składane na ofiarę żywą, to antychryst może położyć kres składaniu tych ofiar i uczyni to w połowie tygodnia. Według doniesień sprzed 16 lat, link w opisie, po wzięciu wiadomo czego można wyeliminować gen wiary. I tak nowego sensu nabierają słowa, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Zatem jest możliwe, że właśnie w połowie tygodnia antychryst ostatecznie rozwiąże kwestię osób wierzących, lub to przez ich szczepienie bądź zabicie. W kontekście tej wypowiedzi Jeszuy ci wierzący potrzebują obrony. Mówi bowiem, powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie?
Faktycznie, bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, co znaczy też ocalony. Zatem nie poddawajmy się, on przyjdzie we właściwym czasie. Amen. Natomiast w sensie cielesnym mogłabym się tu też doszukać światowego załamania produkcji żywności w połowie tego tygodnia. Bo skoro trzodę i bydło winniśmy jeść w ramach ofiar biesiadnych, wspominając imię Jahwe, to może obecny ubój dzieje się w imieniu, to jest w charakterze Boga tego świata. A jeśli tak, to i on zostanie zniesiony. Oczywiście znane są mi te popularne interpretacje tego wersu mówiące o odbudowie trzeciej świątyni, ale myślę, że możemy przyglądać się proroctwom z wielu stron, wzmacniając czujność, a czas pokaże, co się okaże. Szalom!